Laudetur, proszę Państwa, obolałe anuski naszych księży doszły do siebie. Nowe wiadomości z Sosnowca, ściśle z diecezji sosnowieckiej, budzą we mnie doktora Gebhardta i budzą radość życia. Proszę Państwa, tak jak w Szwejku Pan Bóg przeklął gminę Liskowiec, tak u nas najwyraźniej Pan Bóg <laughs> przeklął diecezję sosnowiecką. No krótkie kalendarium ostatniego roku, proszę Państwa. Zaczęło się od morderstwa w bramie kamienicy. Proboszcz ciuk, ciuk nożem zasztyletował młodego diakona, po czym sam <laughs> rzucił się pod pociąg. Tło jest niejasne. Byłabyż to nowa odsłona, nowa wersja Romeo i Juliusza w katolickim wydaniu. Co mamy potem? Pamiętna <laughs> orgia w Dąbrowie Górniczej, po której biskup stwierdził, aby oszczędzać księży, modlić się za naszych obolałych księży. Jak mówię, zakładając, że byli oni pasywni, ich anuski doszły już chyba do porządku, obolałe po tej strasznej orgii, bo co mamy? Proszę Państwa, przecudnej <laughs> urody młody grabarz, o urodzie modela, jak czytam, znaleziony nieżywy u kolejnego księdza z Sosnowca. Jak to skomentować? Siły demoniczne, siły szatana sprzysięgły się, ale doceńmy, proszę Państwa, przynajmniej jedno, że wszyscy ci księża poważnie wzięli nauki najświętszych ojców Kościoła, Augustyna, Tomasza, świętego Piotra, o tym, iż kobieta nieczystą jest brudną, plugawą i kontakt z kobietą kalać będzie na wieki wieków, proszę Państwa. Wybrali przeto kontakt z tymi <laughs> serafinami czy z tymi młodziankami. Choć skutkiem mogą być nieco obolałe anuski i przecudnej urody grabarze o urodzie modela wynoszeni nieżywi z mieszkań. Proszę Państwa, mała rzecz cieszy. Zaśpiewajmy zatem na koniec. Pan moim panem jest!